Cześć, nazywam się Aleksander, jestem trenerem medyczno-funkcjonalnym. Moją pasją jest zdrowie, ergonomia i wszechstronność ruchowa. Tematem dzisiejszego filmu jest jak schudnąć, jak uczynić pierwszy krok w stronę redukcji masy ciała, nie zmieniając swojego jadłospisu. I słuchajcie, pierwsza, najważniejsza rzecz, którą musicie wiedzieć, jeżeli chcecie zredukować masę ciała, musicie być na ujemnym bilansie kalorycznym. Dzisiejszy film będzie konkretny i szybki. Pierwsze co, żeby w ogóle zacząć, musicie obliczyć swoje zapotrzebowanie kaloryczne.
Oblicz zapotrzebowanie kaloryczne. Pierwszy punkt.
Jak to zrobić? Użyjemy sobie najpopularniejszego wzoru używanego przez większość dobrych dietetyków, czyli Mifflin Street Geor. I przejdźmy teraz na komputer, pokażę Wam, jak to zrobić. A w opisie tego filmu macie właśnie link do tej strony, gdzie będziecie mogli sobie obliczyć to zapotrzebowanie.
Jesteśmy już na moim komputerze i tutaj macie właśnie tą stronę internetową, ten wzór Mifflin Street Geor, gdzie możecie sobie obliczyć własne zapotrzebowanie kaloryczne. I co robię? Wpisuję sobie tutaj swój wiek dwadzieścia trzy, płeć mężczyzna, wysokość zmieniam na centymetry sto osiemdziesiąt sześć, waga dziewięćdziesiąt jeden i zmieniam na kilogramy. Tu zaznaczacie sobie wasz poziom aktywności fizycznej na skali tygodnia. Czyli u mnie to będzie powiedzmy, e, tu są ciężkie ćwiczenia fizyczne pięć sześć razy w ciągu tygodnia. No ja pięciu nie mam aż ciężkich treningów, to dajmy sobie, że to będzie średnie ćwiczenia fizyczne trzy pięć razy w tygodniu. Powiedzmy, to będzie ok. I calculate. I tutaj pokazuje mi, e, tym pogrubionym tekstem, że właśnie przy takiej aktywności moje zapotrzebowanie kaloryczne w przeciągu, e, w ciągu jednego dnia to trzy tysiące czterdzieści dwa kalorie. I tu macie też na górze, jeżeli macie mniejszą aktywność, to będzie to dwa tysiące sześćset dziewięćdziesiąt osiem kalorii. Jeżeli będzie to większa aktywność, to trzy tysiące trzysta osiemdziesiąt pięć, także możecie sobie dobrać aktywność. Czyli trzy tysiące czterdzieści dwa to jest moje dzienne zapotrzebowanie kaloryczne. Link do tej strony macie w opisie tego filmu i sami będziecie mogli sobie obliczyć swoje zapotrzebowanie kaloryczne.
Jeżeli obliczyliśmy już sobie swoje zapotrzebowanie kaloryczne, to teraz, tak jak wspomniałem na początku filmiku, warunkiem redukowania masy ciała jest bycie na ujemnym bilansie kalorycznym. Czyli prosta rzecz. U mnie tam wyszło w przybliżeniu, że mam, e, trzy tysiące pięćdziesiąt kalorii zapotrzebowanie kaloryczne w ciągu dnia, czyli pięćset kalorii to będzie taka, myślę, że w porządku granica, nie za dużo, nie za mało, żeby właśnie wejść na ten deficyt kaloryczny. I teraz warto sobie testować różne wartości kaloryczne. Czyli jeżeli widzicie, że po odjęciu pięćset kalorii, u mnie to będzie dwa tysiące pięćset pięćdziesiąt. Jeżeli przez na przykład tydzień bycia na takich kaloriach zobaczycie, że tych efektów nie ma, one są znikome, to utnijcie sobie jeszcze więcej. Aczkolwiek pięćset to jest dużo i myślę, że każdy z Was zobaczy jakieś rezultaty, rezultaty w postaci redukcji masy ciała, jeżeli oczywiście będziecie skrupulatni i systematyczni. Czyli drugie, co mamy zrobić, to minus pięćset kalorii od swojego zapotrzebowania kalorycznego.
Jak to sprawdzić? Bo mamy zapotrzebowanie, odjęliśmy sobie i teraz skąd my mamy wiedzieć, ile my jemy w ciągu dnia? To jest trzeci nasz krok, czyli ściągnięcie aplikacji Fitatu i na jej podstawie będziemy przez około jeden do trzech dni wpisywali sobie, co jemy w ciągu dnia, żebyśmy wiedzieli, ile po prostu spożywamy kalorie.
Czyli trzecia rzecz, ściągamy Fitatu i przez jeden do trzy dni zapisujemy, co jemy.
Czyli nie będziemy w sumie zmieniali tego, co jemy, a po prostu zmniejszymy sobie tego ilość.
I teraz pokażę Wam właśnie, jak to zrobić.
Dobra, jesteśmy już u mnie na telefonie, wpisuję sobie aplikację Fitatu, otwieram i tu jest główny interfejs i po lewej stronie macie po prostu nazwy posiłków, a po prawej te plusy, za pomocą których możecie sobie dać konkretny produkt. No i uderzam sobie w śniadanie. Ja na śniadanie jadłem jajecznicę i to będą, wpisuję sobie jaja, jaja L, o, ale jaja jeszcze jest ta firma, daję sobie trzy sztuki, jadłem chleb żytni. Teraz tutaj po prawej jest taka fajna opcja, zobaczcie ten zielony przycisk, kliknę go teraz z tymi białymi liniami. Tu możecie sobie zeskanować kod kreskowy produktu i za jego pomocą po prostu znajdziecie konkretny produkt i dokładnie wpiszecie właśnie ile tam kalorii i makroskładników. Ja teraz nie będę się z tym bawił, aczkolwiek zawsze to robię, bo to jest wygodniejsze po prostu. Nie musicie wpisywać nazwy tak jak ja tutaj po kolei, literka po literce, tylko kod kreskowy skanujecie i od razu macie dany produkt. Wpiszę sobie ten, trzy kromki i pomidora jeszcze zjadłem. Mhm. Może być sto gram tutaj. Jeżeli właśnie chcecie sobie zmienić tą wartość, to klikacie w dany produkt, no i tu możecie wpisać ilość gramów. sto dwadzieścia damy. Dobra, no i mam pierwszy posiłek, pięćset sześćdziesiąt kalorii, trzydzieści cztery gram białka, dwadzieścia dwa gramy tłuszczy i sześćdziesiąt dwa gramy węglowodanów. No i teraz, jeżeli już mam te wartości, to po kolei wpisuję sobie przez cały dzień wszystkie posiłki i robię tak przez jeden do trzy dni, a tu na dole pojawia Wam się już w tym podsumowaniu jakby właśnie ile kalorii zjedliście w ciągu dnia i makroskładników. No i teraz sobie porównujecie po prostu tą liczbę, która Wam wyjdzie pod koniec dnia, z tym, co obliczyliście przed chwilą, czyli z tym. I teraz może Od razu się dowiecie, czy właśnie jecie tyle, ile powinniście, żeby być na tym deficycie. Czyli jecie poniżej właśnie, powiedzmy to minus pięćset od waszego zapotrzebowania kalorycznego. Jeżeli jest więcej, jeżeli na przykład jecie to trzy tysiące w moim przypadku, tyle ile moje dzienne zapotrzebowanie wynosiło, albo więcej, no to znaczy, że te ilości trzeba zmniejszyć.
Czyli wiecie już teraz, ile na co dzień spożywacie kalorii i mając tą wiedzę, możecie sobie sprawdzić, czy faktycznie tych kalorii jest mniej, czy może tyle samo niż ten wasze zapotrzebowanie. Jeżeli ponad trzy tysiące będę jadł, no to będę na surplusie kalorycznym, będę jadł za dużo kalorii, czyli po prostu odejmuję sobie. I teraz sobie znowu na aplikacji możecie sprawdzić, na przykład po odjęciu jednego jajka na śniadanie, tak jak wpisałem tam, albo kilku kromek chleba, ile będzie tych kalorii i spokojnie, krok po kroku sobie, nie zmieniając tego, co jecie, zejść na ten deficyt. I teraz kalorie, jeszcze taka jedna podpowiedź, możecie liczyć na przestrzeni tygodnia, możecie średnią tygodniową sobie policzyć, czyli jeżeli jednego dnia faktycznie zjecie więcej, na przykład trzy tysiące trzysta kalorii w moim przypadku, to w kolejnego dnia możecie zjeść trzy tysiące, znaczy dwa tysiące dwieście kalorii powiedzmy i ta średnia i tak Wam wyjdzie w przeciągu tych dwóch dni dwa i pół tysiąca kalorii, czyli będziecie nadal na tym deficycie. To jest taka podpowiedź. I druga podpowiedź jest taka, że kalorie możecie ucinać nie tylko jedzeniem, ale też aktywnością fizyczną. Czyli pamiętajcie, że jeżeli za dużo nawet zjecie, to to wszystko możecie spalić po prostu przez większą ilość ruchu. Także idźcie na spacer, zróbcie żwawe kroczki szybkim tempem i dzięki temu spalicie więcej kalorii i to dzienne spożycie się zmniejsza automatycznie. Także generalnie warto sobie po prostu nie tylko jedzeniem ucinać kalorie, nie tylko robić tą redukcję za pomocą diety, ale też ruchem, bo to będziecie mieli lepsze rezultaty i cały proces będzie po prostu szybszy. Mam nadzieję, że ten filmik był dla Ciebie przydatny. Wszystkie linki, wszystkie do aplikacji, do tych stron dostaniecie w opisie filmu. I dajcie mi znać w komentarzach, czy udało Wam się to zrobić. Jeżeli macie jakieś pytania, to śmiało piszcie do mnie na maila, którego też znajdziecie w opisie filmu, czy w komentarzach i postaram się na wszystko odpowiedzieć. Dziękuję Ci bardzo za obejrzenie. Jeżeli materiał Ci się podobał, zostaw łapkę w górę i widzimy się w następnym wideo. Na razie!